Słyszałem, jak ktoś powiedział: ja to się modlę, żebym się byle do czyśćca dostał. A ja sobie tak pomyślałem, ale dlaczego do czyśćca? Dlaczego nie od razu do nieba? Dlatego za Filipem Neri i jego podopiecznymi wołam:
Paradiso, paradiso, preferisco il paradiso. Paradiso, paradiso, paradiso. Paradiso, paradiso, preferisco paradiso. Paradiso, paradiso, paradiso.
Pokój, dobro, witam Was bardzo serdecznie. Tak, preferisco il paradiso. Wybieram niebo, chcę do nieba. Dzisiaj uroczystość wniebowzięcia Najświętszej Maryi Panny, więc ten temat naszego bycia w niebie jakoś automatycznie nam się tutaj narzuca. Chociaż jak tak się patrzy na nasze życie, to nie jest wcale taka z jednej strony łatwa sprawa, żeby dostać się do nieba, że jednak nasze relacje międzyludzkie, te trudne relacje międzyludzkie, niekiedy krzywdy, które wyrządziliśmy innym osobom, one wymagają wszystkie naprawienia, one wszystkie wymagają uleczenia, uzdrowienia. Tam w niebie ma być wszystko idealne, nasza miłość ma być idealna. Z tego tytułu właśnie Matka Najświętsza jest w niebie. Z tego tytułu Matka Najświętsza jest w niebie. Tak jak głosi dogmat ogłaszający tę prawdę o wniebowzięciu Najświętszej Maryi Panny, ogłoszony przez papieża Piusa XII 1 listopada 1950 roku, Maryja została wzięta do nieba Ponieważ i w tym zdaniu wprowadzającym w ten dogmat są zawarte trzy poprzednie dogmaty maryjne, a więc niepokalana, dziewica i Boża Rodzicielka. Niepokalana, dziewica i Boża Rodzicielka. Można powiedzieć, że te trzy przymioty Matki Najświętszej razem jakby, przepraszam za ten taki techniczny język, albo jakby generują to, że ona jest wzięta do nieba. Jako Matka Pana, jako ta, która była bez grzechu, jako ta, która nikogo nie skrzywdziła, żadnego zła na ziemi nie uczyniła, jako nienaruszona dziewica, no po prostu no nie mogło być inaczej, żeby ona nie została wzięta z duszą i ciałem po zakończeniu swojego ziemskiego życia tam do nieba. O tym mówi dogmat i dzisiaj do tego dogmatu, do tej prawdy nawiążemy, a zerkniemy do rozważań kardynała Ratzingera z jego książki Eschatologia, śmierć i życie wieczne. Czy można przyjąć, że człowiek dopełnił wszystkiego i jest już poza wszystkim, jeżeli ktokolwiek cierpi jeszcze z tego powodu, jeśli tli się jeszcze na ziemi zarzewie jego winy, zadając ból drugiemu? Wina idąca za mną pozostaje jakąś cząstką mnie samego, sięga we mnie samego, sprawia, że i mnie ogarnia ten czas, w którym najzupełniej realnie cierpi przeze mnie inny człowiek. Z tego punktu widzenia trzeba spojrzeć na wewnętrzny związek dogmatu o wolności od grzechu Najświętszej Maryi Panny i dogmatu o jej cielesnym wniebowzięciu. Maryja jest już w pełni w domu Ojca, bo nie ma w niej winy rodzącej cierpienie i zadającej je nadal w całej tej męce, która jest na naszej ziemi ościeniem śmierci. To skłania też jednak do przeciwstawnej refleksji. Nie tylko pozostawiona wina nie pozwala definitywnie zasiąść do uczty eschatologicznej w niczym niezmąconym świętowaniu, nie pozwala też na to miłość przezwyciężająca winę. Jeżeli wina oznacza uwiązanie do czasu, to na odwrót, miłość w swej wolności otwiera się na czas. Jej istotą jest przecież bycie dla drugich. Dlatego nie może zamykać się w sobie bez drugich i wbrew drugim, dopóki istnieje rzeczywistość czasu i cierpienia tych drugich. Nikt nie wyraził tego piękniej niż mała święta Teresa. Mówi ona o niebie jako o wyzwoleniu miłości z wszystkich granic i ogarnięciu wszystkich miłością.
Ale i z czysto ludzkiego punktu widzenia trzeba zapytać, czy w pełni i bez zastrzeżeń szczęśliwa może być matka, dopóki cierpi choć jedno z jej dzieci? Dosyć wysoko postawił nam poprzeczkę kardynał Ratzinger, gdy chodzi o nasze uczestnictwo w niebie. Oczywiście, gdy chodzi o Matkę Najświętszą, mówi, no tutaj nie ma żadnych wątpliwości. Ona jest samą miłością, czystą miłością. Na ziemi nie pozostał nikt, kto by w jakikolwiek sposób, w jakimkolwiek czasie, z jakimkolwiek natężeniem cierpiał z jej powodu. Dlatego ona może teraz już cieszyć się pełną chwałą w niebie. Natomiast my, którzy mamy świadomość, iż niejednokrotnie siebie ranimy, my, którzy mamy świadomość, że czasami ta nasza miłość jest jeszcze niewydoskonalona, jeszcze musimy wiele pracować nad naszą miłością. Chwałę nieba osiągniemy dopiero wtedy, kiedy wydoskonalimy się w miłości. Oby to nastąpiło tutaj na ziemi, na ile jest to możliwe oczywiście, na ile jest to możliwe, żeby zadośćuczynić, żeby wynagrodzić, żeby odpokutować za winy, które popełniliśmy. Dlatego zobaczcie, wielkim darem, wielkim przywilejem, który otrzymujemy, jest dar odpustu zupełnego, z którego możemy korzystać bardzo często, nawet codziennie. Możemy uzyskiwać odpust zupełny, czyli darowanie kar za grzechy, które popełniliśmy. Grzechy, które co do winy zostały nam odpuszczone w sakramencie pojednania. Tak, no bo nie mogę cieszyć się pełnią szczęścia w niebie, jeżeli jest ktoś na ziemi, kto cierpi z mojego powodu. Niektórzy zadają sobie pytanie, jak to jest z tymi wielkimi zbrodniarzami, prawda, że no, czy oni pójdą do nieba, że to niesprawiedliwe, że oni pójdą do nieba, że przecież tyle zła popełnili, no i co, i mieliby kiedyś pójść do nieba. Słuchajcie, nawet jeżeli pójdą, a daj Boże, że pójdą, nie chcę tutaj Panu Bogu meblować nieba i nie chcę mu mówić, kto ma w niebie być, ale zanim oni tam trafią, muszą odpokutować za zło, które popełnili. Zobaczcie, jeżeli nadal na ziemi są ludzie, którzy cierpią z powodu ich zbrodni, to jaka wielka musi być ich trwoga tam w czyśćcu, jeżeli są.
Jaka wielka musi być ich trwoga. Jedna z takich cech charakterystycznych sądu indywidualnego, na który idziemy od razu po śmierci, jest to, że poznajemy konsekwencje swoich złych czynów. Widzimy, jak ludzie cierpią. Zostaje nam dane poznanie naszego życia i konsekwencji naszego życia. Oczywiście pewnych rzeczy nie jesteśmy świadomi. Jest to w pewnym sensie, można byłoby powiedzieć, jakaś okoliczność łagodząca. Natomiast jeżeli ktoś coś robi z pełną premedytacją, jeżeli ktoś doprowadził do deprawacji swojego sumienia i z tak zdeprawowanym sumieniem postępuje źle, to zostaje mu to przedstawione jako właśnie konsekwencja jego życia. I z tego, co pisze kardynał Ratzinger, wynika, że nie będą tacy ludzie mogli uczestniczyć w pełni chwały niebieskiej, nie będą mogli uczestniczyć w niekończącym się szczęściu na uczcie eschatologicznej, jeżeli ktokolwiek na ziemi jeszcze cierpi z ich powodu. Tak? I uwaga, zadanie dla nas w związku z tym, zadanie dla nas w związku z tym, przeżyć tak życie tutaj na ziemi, być w takich relacjach do Boga i do drugiego człowieka, żeby nikt z naszego powodu nie cierpiał. Na tyle, na ile jest to możliwe oczywiście, prawda? Ale to, zobaczcie, to jest warunek, można powiedzieć, sine qua non, żeby dostać się do nieba. Po prostu, żeby nikt z mojego powodu nie cierpiał. I jeszcze jedna myśl, to na samym końcu zdanie, które kardynał napisał, a mianowicie, czy matka może w pełni uczestniczyć w szczęściu, czy doświadczać szczęścia, czy przeżywać szczęście, jeżeli widzi, że cierpi chociaż jedno z jej dzieci. Tak sobie pomyślałem o mistycznym cierpieniu. O mistycznym cierpieniu Matki Najświętszej, o mistycznym cierpieniu Pana Boga. To właśnie do dzieci w Fatimie Matka Boża mówiła, żeby pocieszały Pana Boga. I Franciszek właśnie, ten mały chłopczyk, podjął taką inicjatywę, że będzie pocieszał Pana Boga. Nie? Mistyczny smutek z powodu grzechu człowieka. Smutek, że tak wiele osób odrzuca Bożą miłość. Myślę, że Matka Boża już będąc w niebie i uczestnicząc w pełni szczęścia, w pełni chwały, jednak tam gdzieś widząc naszą niedolę, nasze problemy, na pewno jej się tam łezka w oku zakręci, taka mistyczna łezka. I wielkim jej pragnienie, wielką jej tęsknotą jest to, żebyśmy żyli tutaj na ziemi dobrze i żebyśmy wszyscy byli w niebie. Co daj, Panie Boże, wybieramy niebo. <laughs> Amen. Pokój, dobro, wszystkiego dobrego.